Witam Państwa serdecznie. Przede wszystkim to zareklamuję rocznik polskiego boksu, bo to jest bardzo istotna rzecz, encyklopedia boksu. Rzeczywiście mam przyjemność już drugą kadencję być prezesem Broni Radom, natomiast w Polskim Związku Bokserskim zajmuję się sprawami zagranicznymi, ale przede wszystkim, jeżeli będziemy rozmawiać, to dzień dzisiejszy w odwiedzinach jesteście w Radomiu, w Broni Radom. Widzicie, jak wygląda trening, kilka zdjęć. Chłopcy są chętni, to jest najważniejsze. W polskim boksie sądzę, że będzie dobrze, bo żeby było dobrze, najpierw musi być źle. Pozostał jeszcze ostatni turniej w Turcji. Sądzę, że Wydział Wyszkolenia zrobi wszystko, żeby jakieś kwalifikacje na olimpiadę były. Natomiast w Broni bardzo dobrze się dzieje. Duża pomoc jest władz miasta Radomia z prezydentem Kosztowniakiem na czele, który człowiek, który zna się na boksie, i pomaga mu wiceprezydent Fałek, który jest sportowcem, zapaśnikiem i też wie, co to znaczy uprawiać sport. Mamy utalentowaną młodzież, tak jak Państwo dzisiaj widzieliście, są to młodzi ludzie, młodzi chłopcy. Sądzę, że, że z perspektywą na dobrych bokserów i reprezentantów Polski. Ośrodek jest bardzo ładny, blisko zalewu. Jest gdzie biegać, jest gdzie trenować. Najważniejsze są dobrzy fachowcy, czyli trenerzy, pan Adam Jabłoński, który kiedyś był dobrym bokserem, pierwsza liga. Atmosfera jest według mnie bardzo dobra, a takie spotkania jak Państwa, no dzisiaj tylko dopingują do lepszej pracy i za co Wam serdecznie dzięki, bo w Radomiu pierwszy raz, sądzę, bokser kropka org zawitał, ale nie ostatni.
Też, też mamy taką nadzieję. Wspominał Pan, że w tym klubie, chociaż może na pierwszy rzut oka to nie wygląda, że dzieje się stosunkowo dobrze. A czy ta najzdolniejsza część zawodników Broni Radom może liczyć też na jakieś drobne chociaż stypendia od miasta?
Tak, yy, zasady stypendialne są u nas bardzo jasne. Yy, w obecnej chwili yy, jest wicemistrz Polski Michał Cieślak, wicemistrz Polski młodzieżowy i już go kwalifikujemy do, do, do stypendium. Natomiast jest tak, to zasady są bardzo jasne. Jeżeli nie będzie uczestniczył w treningach, w wyjazdach, stypendium będzie miał odebrane. Także jest to też motywacja dla innych zawodników.
Jeśli chodzi o sztab trenerski, wspomniał Pan już tu dwa nazwiska, no ale zdaje się, że akurat oni te swoje funkcje sprawują zupełnie społecznie.
No bo są fanatykami, tak jak i ja. Ja też społecznie wszystko wykonuję i w Polskim Związku Bokserskim, i w Broni Radom. Po prostu jest to nasza pasja. Adam Jabłoński był bokserem, wie co to znaczy. Tych pieniążków za dużo nie ma, natomiast ma ochotę, chęci, umie przekazać, ma co przekazać. Jest pasjonatem boksu.
Jeśli chodzi o zawody rangi mistrzowskiej w Polsce, czy to rangi już seniorskiej, czy ciągle młodzieżowej, juniorskiej, to zdaje się, że klub Broń Radom pewnymi sukcesami ostatnio też może się pochwalić.
Tak, to mówię Grand Prix, które uczestniczyło dwóch zawodników, czyli Piątek i Cieślak. Cieślak zdobył wicemistrza Polski młodzieżowego. trzydziestego października robimy kolejny memoriał Kazimierza Paździora, który jest rozgrywany siódmy raz z kolei. I będzie to mecz z reprezentacją Ukrainy trzydziestego października, to jest niedziela, godzina dwunasta. Jeżeli ktoś ma ochotę, serdecznie do Radomia zapraszamy. Wstęp jest wolny. Sądzę, że będzie piękny boks.
A jeśli chodzi o wynik tej konfrontacji, cokolwiek może mieć jakiekolwiek w tej chwili oczekiwania przed tym spotkaniem, czy tak naprawdę nie wiadomo, w jakim składzie też przyjadą Ukraińcy?
No, Ukraina jest teraz najmocniejszą, naj, najmocniejszym zespołem w świecie, bo zdobyli pięć kwalifikacji, właściwie cztery medale złote, ale tych kwalifikacji chyba było sześć czy siedem. Lepszą potęgą już sądzę, nawet Rosjanie są słabsi i Kubańczycy. Ukraina jest na topie i sądzę, że uczymy się od lepszych. A wynik, no jeżeli przegramy, no to trudno, to będzie motywacja do dalszych treningów, do, do lepszej postawy naszych chłopców. Także że ja zawsze jestem zdania, że lepszy wygrywa. Niby w Radomiu mecz, ale jeżeli nasza reprezentacja będzie dobra, proszę bardzo. Natomiast Ukraina, sądzę, że, że jest, jak podkreślam, dobrą drużyną i przyjedzie dobrym, mocnym składem i będzie fajny mecz.
Mówi pan reprezentacja, ale chyba chodzi tutaj o pięściarzy tylko z województwa mazowieckiego. Pięściarzy z reszty Polski to nie dotyczy, tak?
Proszę pana, występuje od nas trzech zawodników, natomiast posilamy się zawodnikami z Warszawsko-Mazowieckiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Także wystawiamy pełny skład dziesięciu. Nie sięgamy aż do, do reprezentacji Polski, bo oni są zmęczeni po baku, także Wydział Wyszkolenia, sądzę, ma dla nich inne propozycje i nie chciałbym tu wchodzić w zakres szkolenia innych zawodników. Na tym poziomie memoriału robimy to w swoim okręgu.